Zapraszamy do studia tatuażu, gdzie w otwartej i przyjaznej atmosferze prawdziwi artyści wiedzą, jak sprawić, aby poczuć się dobrze we własnej skórze, w przenośni i wręcz dosłownie. Podstawowy cel to podnoszenie samoakceptacji u osób posiadających różnego rodzaju blizny i defekty skóry. Założyciele fundacji posiadane umiejętności z zakresu tatuaży postanowili wykorzystać, pomagając osobom po różnych doświadczeniach pozostawiających ślady na ciele. Dzięki tatuażom zakrywającym blizny i znamiona można spowodować, iż wzmacniamy poczucie wartości i sprawić, by osoby po wypadkach, operacjach i innych trudnych wydarzeniach mogły znowu poczuć się dobrze we własnej skórze i z uśmiechem spoglądały nie tylko w lustro, ale i w swoją przyszłość. Bo historia każdej blizny jest inna. Niektóre są z nami od urodzenia, inne powstają w wyniku wypadków, jeszcze inne pozostają z nami po operacjach. Niektórzy przechodzą nad nimi do porządku dziennego, ale są też tacy, dla których nie jest to takie proste i oczywiste. Część z Was uważa je po prostu za szpecące i nieestetyczne. Ale blizna może sprawić też ból, nie ten fizyczny. Może przywoływać złe wspomnienia i powodować dyskomfort psychiczny. Niekiedy wywołuje też uczucie wstydu. Osoba, która ją posiada, może mieć problem z rzeczami, o których normalnie nikt z nas by nie pomyślał, takich jak założenie koszulki na ramionczkach w upalne dni, wejście na basen, nawiązanie relacji z ludźmi, problemy z samooceną i samoakceptacją. To wszystko może znacząco obniżyć komfort codziennego życia. Dlatego jako przykład widzimy efekt pracy z jednym z klientów. Przygotowanie stanowiska pracy z bardzo starannie przygotowanym miejscem dla klientów, dbałość o szczegóły i higienę zgodnie z bardzo surowymi wymogami sanitarnymi to nieodłączny element pracy tatuażystów, ale tylko dzięki temu klienci mogą się poczuć w tym miejscu pewnie i bezpiecznie. Fundacja powstała w lipcu 2021 roku, ale tak naprawdę działalność rozpoczęła od momentu utworzenia trzech miejsc pracy w maju 2022 roku w ramach projektu Szoves Oves w regionie szczecińskim, realizowanego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Zachodniopomorskiego na lata 2014-2020.